Okazało, że dźwięku nie udostępniłem, mojego głosu, jak mówię. Teraz generalnie ten głos już powinien być, więc powtórzę jeszcze raz, że od dzisiaj wszystkie transmisje i wszystkie filmiki na YouTubie, na tym kanale, co teraz z niego transmituję, i wszystkie filmiki będą z moim głosem. Wszystkie filmiki i wszystkie transmisje na tym kanale będą z moim głosem. Bo na początku wcześniej filmiki i tam transmisje robiłem bez mojego głosu, a teraz, a od dzisiaj, od dzisiaj wszystkie filmiki i wszystkie live'y, transmisje będą prowadzone z moim głosem, czyli będziecie słyszeć, jak ja coś do was mówię, do was, czy tak w ogóle do siebie, czy no coś opowiadać, nie? No mój głos po prostu będzie słyszalny. Na każdym filmiku i, i na każdym live'ie. No chyba, że się okaże, że, że albo słuchawki mi się zepsuły, albo a zepsuły, a, że, no chyba, że się okaże, że mi się słuchawki zepsuły, albo coś nie działa, nie? To wtedy ja was poinformuję, napiszę tam na czacie, czy tam w tytule napiszę, że mnie nie słychać, bo y, coś mi się tam stało, albo słuchawki, albo po prostu, po prostu co innego, to napiszę w tytule, albo jakoś tam was poinformuję. Nie? Gran Turismo siedem. Generalnie w Gran Turismo siedem już pograłem chyba jakiś tydzień albo dwa tygodnie temu, tam chyba sto dwadzieścia złotych około zapłaciłem, bo była promocja na PlayStation Store. Tu generalnie będziemy na tym koncie wszystko zaczynać od nowa, bo na tym koncie, z którego ja teraz prowadzę transmisję, jeszcze w Gran Turismo nie grałem. I tam już ma, tam kupiłem już chyba dwa trzy samochody, trochę już powydawałem, parę wyścigów, nawet więcej niż parę przejechałem, no trochę pograłem. A tu będziemy zaczynać na tym koncie od nowa. Yy, od nowa. No ale ja nie mogłem z rajdu muzycznego wyjść, więc chyba chodzi po prostu tutaj o to, że musimy jeden czy tam dwa rajdy muzyczne ukończyć i dopiero wtedy nas przekieruje na licencję, tam na główne menu, że możemy wyścig sobie przejechać i tak dalej. Nie? Więc pojedziemy sobie ten rajd muzyczny. Jakby, kurde, się dało zrobić tak, że yy, dźwięk wyłączyć. Nie wiem, czy tu się da coś zrobić. Bo generalnie czuję, że grę mam trochę za głośno. A na przykład teraz. Ale ja bym zrobił tak, Wyreguluj poziom mikrofonu. Halo, halo, teraz widzowie mnie dobrze... A teraz mnie dobrze słyszycie? Teraz mnie dobrze słyszycie? To może czy teraz dobrze mnie słyszycie? Dobra, to może teraz. Yy, a teraz na przykład? Teraz może, co? Dobra, czasami tak widzę, że dochodzi do głośności wejścia dobrej, więc myślę, że będziecie mnie słyszeć w miarę dobrze. Yy, więc no. Trochę przyciszyłem. Powinno być teraz lepiej. No kurde, szkoda, że musimy ten rajd muzyczny. Bo ja myślałem, że ja mogę z tego wyjść, że tego rajdu wcale muzycznego nie muszę. A tu co się okazuje, że ja muszę. Żeby potem odblokować inne tory.